Szefie, mamy irańskich terrorystów złapanych przy centrum handlowym na jakimś zadupiu. Musimy ich wymordować, bo są zagrożeniem dla nas.
Dobrze, idźmy do nich.
Witajcie. Na jakimś zadupiu zostaliście złapani, a my was zamordujemy. To jest wasza kara za próbę podpalenia centrum handlowego na zadupiu.
Zechciało się nowych terenów. Kraje bałkańskie wojna.
Włochy, pod jakim prawem nas atakujesz?
Chcę odrodzić Królestwo Włoch, dlatego podbijamy nowe tereny.
Wy tam dajcie tereny Królestwa Węgierskiego.
Nie pozwolę na mordowanie moich ludzi w innych krajach. Wszyscy wojna.
Nie no. Wszystkim państwom islamskim albo muzułmańskim wypowiedziałeś wojnę. Jak masz odradzać Imperium Perskie, to nie te czasy.
Arabi ratuj.
Wysyłam wsparcie, ale silne wojska, muszę pilnować Zatokę Perską. Nie wytrzymam, zwołuję konferencję z Indiami co do Iranu.